Szanowni Państwo, dane przekazywane w ostatnim czasie przez Ministerstwo Zdrowia pozwalają nam wierzyć, że trzecia fala pandemii COVID dziewiętnaście w Polsce słabnie. Ostatnie dni to znaczny spadek liczby zakażeń koronawirusem w Polsce. Nie wolno nam jednak zapominać, że w szpitalach nadal trwa walka o zdrowie i życie chorych na COVID dziewiętnaście. Wszyscy jesteśmy już zmęczeni zakazami, ograniczeniami. Stale towarzyszy nam lęk o życie swoje, o naszych bliskich, o wytrzymałość gospodarki i wytrzymałość naszych budżetów domowych. Ale wraz z rozkwitem wiosny wraca nadzieja, że znowu będzie normalnie, że dzieci wrócą do szkół, dorośli do swoich biur, gabinetów, zakładów pracy. Będziemy się odwiedzać, podróżować, będziemy mogli wyjść do kina, do kawiarni, zobaczyć z kolegami swoje ulubio-, mecze swoich ulubionych drużyn. Powrót do normalności wymaga jednak od nas samodyscypliny, zachowania podstawowych zasad bezpieczeństwa. Nadal obowiązuje nas dystans, dezynfekcja, maseczka. Powiecie Państwo, że stosujemy te zasady od roku i nie uchroniły nas przed kolejną falą zachorowań. Dlatego opracowana, bezpieczna i skuteczna szczepionka przeciwko COVID to długo oczekiwany punkt zwrotny w walce z pandemią. Tylko wdrożenie masowych, tylko wdrożenie masowych szczepień przy wysokim procencie osób zaszczepionych spowoduje pe-, powrót do pełnej funkcjonalności, odciąży przeciążoną służbę zdrowia, podniesie efektywność i stabilizację gospodarczą. Już w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, zgodnie z rekomendacjami ekspertów, na potrzeby szczepień przeciwko COVID ustalono priorytetowe grupy społeczne. W pierwszej kolejności zaszczepieni zostali medycy. W następnej osoby najbardziej narażone na ciężki, często śmiertelny przebieg choroby. Zaszczepiono pensjonariuszy domów pomocy społecznych, pacjentów zakładów, y, opiekuńczo-leczniczych oraz stopniowo, y, szczepiono osoby odpowiednio powyżej osiemdziesiątego, siedemdziesiątego, sześćdziesiątego roku życia. Z raportów dotyczących szczepień wynika, że nie wszyscy seniorzy zdecydowali się jeszcze na szczepienia. Dlatego apelujemy do wszystkich. Skorzystajcie Państwo, zaszczepcie się. Zaszczepcie się dla swo-, dla siebie, dla swoich bliskich, dla nas wszystkich.
Narodowy Program Szczepień rozkręca się. Szczepione są coraz młodsze osoby. Już w pierwszej połowie maja na szczepienie będzie mógł zapisać się każdy powyżej osiemnastego roku życia. Ale proszę pamiętać, że Państwa uprawnienia nie wygasły. Nadal możecie Państwo zarejestrować się na szczepienie, zaszczepić się. Rejestracja może, rejestracji na szczepienie można dokonać na kilka sposobów. Można zgłosić się bezpośrednio w punkcie szczepień, zatelefonować do punktu szczepień. I tutaj należy zauważyć, że punkty szczepień populacyjnych działają w każdej gminie. Na terenie województwa śląskiego zorganizowano blisko siedemset miejsc, w których można się zaszczepić. Lista punktów szczepień przeciw COVID dziewiętnaście została opublikowana przez Ministerstwo Zdrowia na stronie rządowej Szczepimy się. Rejestrować można się również dzwoniąc na infolinię Narodowego Programu Szczepień pod numer dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Dzwoniąc na infolinię otrzymają Państwo najbardziej aktualne inter-, informacje na temat szczepień. Blisko pięciuset konsultantów przez całą dobę, siedem dni w tygodniu odpowiada na pytania dotyczące zarówno organizacji szczepień, jak i w kwestiach związanych z samych podaniem, z samym podaniem szczepionek. Dzwoniąc na infolinię należy przygotować sobie wcześniej numer PESEL, numer telefonu kontaktowego oraz pod, kod pocztowy Państwa miejscowości. Kod pocztowy pozwoli konsultantowi szybko wyszukać punkt znajdujący się najbliżej miejsca Państwa zamieszkania. Na szczepienia można rejestrować się również wysyłając S M S na numer sześćset sześćdziesiąt cztery dziewięćset osiem pięćset pięćdziesiąt sześć o treści Szczepimy się. Wysyłając S M S otrzymacie Państwo zawsze S M S a zwrotnego. System przygotowany do rejestracji poprowadzi Państwa krok po kroku. W S M S ie zostaniecie Państwo poproszeni o podanie numer PESEL, a potem o przesłanie kodu pocztowego. System zaproponuje najbliższy punkt oraz termin szczepienia. Opracowany system jest prosty, kieruje Państwa krok po kroku. Osoby posiadające profil zaufany mogą, mm, zarejestrować się również elektronicznie poprzez e-rejestrację. E-rejestracja dostępna jest na stronie pacjent kropka gov kropka p l. Pamiętajmy, że w rejestracji mogą pomagać osoby młodsze, sprawniej poruszające się w systemach informatycznych. Nie wstydźmy się poprosić młodszych, sprawniejszych o pomoc.
Zaraz po dokonaniu rezerwacji otrzymacie Państwo S M S z potwierdzeniem rejestracji, a następnie na dobę przed szczepieniem otrzymacie Państwo S M S przypominający o terminie i miejscu wizyty. Należy pamiętać, że można anulować wizytę, zmienić termin lub wybrać inny punkt szczepienia. Zmiana możliwa jest jednak tylko przed podaniem pierwszej dawki szczepionki. W celu zmiany terminu szczepienia należy zadzwonić pod numer dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Po pierwszym szczepieniu nie można już dokonać zmiany rodzaju oraz punktu szczepień. Żeby szczepienie było maksymalnie skuteczne, druga dawka musi być, y, zostać podana w określonym terminie. Odnośnie dotarcia do punktu szczep-, szczepień, dla osób, które mają problemy z samodzielnym dotarciem do punktu, gminy zorganizowały bezpłatny specjalny transport dowożący pacjenta z domu do punktu szczepień. Po zaszczepieniu osoba potrzebująca zostanie odwieziona również do, do swojego miejsca zamieszkania. Chęć skorzystania z transportu przygotowanego przez gminy należy zgłosić bezpośrednio w punkcie szczepień lub dzwo-, dzwoniąc pod numer obsługiwany przez poszczególne gminy. Z darmowego transportu przygotowanego przez, przez gminy mogą skorzystać osoby niepełnosprawne, które posiadają aktualne orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znacznym o kodzie R lub N lub odpowiednio pierwszą grupę z, z wyżej wymienionymi schorzeniami. Dodatkowo w przypadku gmin wiejskich, gmin miejsko-wiejskich oraz miast poniżej stu tysięcy osób z transportu mogą również skorzystać osoby, które mają obiektywne i niemożliwe do przezwyciężenia we własnym zakresie trudności w samodzielnym dotarciu do punktu szczepień. W tych mniejszych mi-, miejscowościach nie wprowadzono granicy wieku. Natomiast w przypadku miast powyżej stu tysięcy mieszkańców z transportu mogą skorzystać osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia. Również dotyczy to osób, które mają obiektywne, niemożliwe do przezwyciężenia we własnym zakresie trudności w samodzielnym dotarciu do najbliższego punktu szczepień. Proszę pamiętać, mm, że w pierwszej kolejności musi nastąpić rejestracja na szczepienia. Dopiero później umawiacie Państwo, y, transport, y, organizowany przez gminę. Dla osób obłożnie chorych, które ze względu na stan zdrowia nie są w stanie dotrzeć do punktu szczepień i wymagają podania szczepionki w domu, Zorganizowano wyjazdowe punkty szczepień. Decyzję o szczepieniu w domu podejmuje lekarz podstawowej opieki zdrowotnej, który na co dzień opiekuje się pacjentem. Lekarz P O Z powinien wystawić pacjentowi odpowiednie zaświadczenie, że szczepienie musi odbywać się w domu. Szczepionki podawane są domięśniowo. Przed udaniem się do punktu szczepień należy pamiętać o założeniu wygodnego ubrania. Musimy łatwo, sprawnie odsłonić gór-, górną część ramienia. Należy zabrać ze sobą dowód osobisty oraz wypełnić kwestionariusz, y, zawierający kilka prostych pytań. Kwestionariusz można oczywiście wypełnić na miejscu w punkcie szczepień, skorzystać z pomocy osób przygotowanych do tego. Bezwzględnie należy przyjść na umówioną godzinę. Nie ma potrzeby zgłaszania się dużo wcześniej. Oczekując na szczepienia, należy założyć maseczkę i zachować bezpieczny dystans. Proszę pamiętać o zachowaniu minimum półtorej metra od innych osób oczekujących na szczepienia. Przed samym szczepieniem osoba uprawniona do kwalifikacji w oparciu o aktualny stan, y, państwa zdrowia zdecyduje, czy w danym dniu szczepienie może się odbyć. Po szczepieniu nie wolno od razu opuszczać punktu szczepień. Zalecane jest, żeby przez piętnaście minut zostać w punkcie szczepień zgodnie z zaleceniami zespołu szczepiącego. Należy podkreślić, że specjaliści uspokajają, że najczęściej spotykamy się z łagodnymi odczynami poszczepiennymi. Może pojawić się podwyższona temperatura, zaczerwienienie lub bolesność miejsca wokół wkłucia. Odczyny poszczepienne zazwyczaj pojawiają się po dwudziestu czterech godzinach i ustępują same po krótkim czasie, dzień, dwa dni po szczepieniu. Inne objawy niepożądanych odczynów poszczepiennych to kaszel, wysypka, biegunka, dreszcze. Lekarz określi, czy dany symptom, objawy odnotowany po podaniu szczepionki jest niepożądanym odczynem poszczepiennym. Osoby, które przechorowały COVID, powinny również poddać się szczepieniu. W tym przypadku szczepienie powinno odbyć się dziewięćdziesiąt dni, czyli w okresie trze-, trzech miesięcy po otrzymaniu dodatniego wyniku testu P C R. Pamiętajmy, że tylko wdrożenie masowych szczepień przy wysokim procencie osób zaszczepionych spowoduje powrót do normalności. Osiągnięcie odpowiednio wysokiego poziomu zaszczepienia społeczeństwa umożliwi zapanowanie nad pandemią. Apelujemy do wszystkich, szczepcie się Państwo.